Cześć, nazywam się Karolina Jewiarz, jestem adwokatem. Prowadzę kancelarię we Wrocławiu, która specjalizuje się kompleksową prawno-podatkową obsługą przedsiębiorców oraz prowadzeniu spraw z zakresu prawa rodzinnego. Dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o nieruchomościach, a dokładnie o tym, jak wynająć w sposób bezpieczny swoje mieszkanie. Bezpieczny to znaczy taki, który pozwoli Wam uniknąć problemów z eksmisją lokatorów po rozwiązaniu umowy najmu. Jeśli wynajmujecie bądź wynajmowaliście w przeszłości, bądź planujecie wynająć swój lokal mieszkalny, to pewnie już interesowaliście się tematem i wiecie, że problemy z eksmisją są mocno czasochłonne i mocno uciążliwe. Są to sprawy, które trwają od kilku miesięcy do nawet kilku lat, więc warto już na tym etapie zawierania umowy przygotować się do najmu w taki sposób, żebyście mogli spać spokojnie. Takim rozwiązaniem jest umowa najmu okazjonalnego, która aby została skutecznie zawarta, aby można ją w ogóle było uznać za najem okazjonalny, musi spełniać kilka warunków. Część tych obowiązków wynikających z ustawy ciąży na najemcy, czyli tej osoby, która będzie zajmowała lokal, a część na wynajmującym, czyli na właścicielu mieszkania. Najemca jest zobowiązany udać się do notariusza i w formie aktu notarialnego złożyć oświadczenie o tym, że wyda i opróżni lokal po rozwiązaniu umowy najmu. Co bardzo ważne, jest on zobowiązany także wskazać ten nowy lokal, do którego będzie mógł się wyprowadzić po rozwiązaniu umowy najmu okazjonalnego, ale dla całej sprawy wymagane jest też złożenie przez właściciela tego nowego potencjalnego lokalu, w którym może zamieszkać nasz najemca, oświadczenia, z którego wynika, że ten nowy właściciel zgadza się na to, aby nasz najemca w jego mieszkaniu przebywał, aby je zajmował. Co jest jednak bardzo ważne i kluczowe dla najmu okazjonalnego, to to, aby wynajmujący, czyli właściciel mieszkania, w terminie, co bardzo ważne, 14 dni od rozpoczęcia umowy najmu zgłosił taki najem naczelnikowi Urzędu Skarbowego. Jeśli wynajmujący zaniedba tego obowiązku, wówczas będzie skutek taki, jakby była to zwykła umowa najmu, czyli nie będzie mógł później skorzystać w razie czego z tych przywilejów związanych z potencjalną eksmisją najemcy. Jeśli umowa najmu zostanie rozwiązana, nasz najemca się wyprowadzi, no to oczywiście nie ma żadnego problemu. Możemy dysponować swoim lokalem dowolnie. Natomiast jeśli pojawiłyby się takie problemy z Opuszczeniem i opróżnieniem naszego lokalu mieszkalnego. Wówczas musimy po pierwsze wezwać takiego najemcę do tego, aby nasz lokal opuścił. W takim wezwaniu musicie wskazać takie najbardziej prozaiczne rzeczy, czyli musicie wskazać, kogo dotyczy to wezwanie, kto wzywa, czyli określić, kto jest właścicielem mieszkania, precyzyjnie określić ten lokal mieszkalny oraz wskazać termin, w ciągu którego Wasz najemca jest zobowiązany do jego opuszczenia. Ważne jest, żeby ten termin nie był krótszy niż 7 dni. Jeśli i to wezwanie nie odniesie należytego skutku, czyli nasz najemca nadal się nie wyprowadzi, wówczas możecie złożyć do sądu wniosek o tak zwane nadanie klauzuli wykonalności aktowi notarialnemu, temu aktowi notarialnemu, w którym zostało zawarte wcześniej, jeszcze przed zawarciem umowy najmu, oświadczenie właśnie o tym, że nasz najemca się wyprowadzi, że wyda, opróżni lokal. I wówczas tak złożone dokumenty, co bardzo ważne, wraz właśnie do takiego wniosku musimy dołączyć nie tylko to nasze wezwanie do opróżnienia lokalu, ale także dowód jego doręczenia. Dlatego też najlepiej, jeśli chodzi o kwestię doręczeń, posługiwać się tutaj listem poleconym. Jeśli macie taki komplet dokumentów, wówczas właśnie sąd nada Wam klauzulę wykonalności, jeśli pod względem formalnym wszystko jest poprawne i już możecie przystępować do eksmisji. Co jest bardzo ważne, w przypadku, kiedy prowadzicie eksmisję po najmie okazjonalnym, nie ma tych ograniczeń i obostrzeń, które wynikają dla właścicieli lokali standardowo. To znaczy, nie jesteście zobowiązani do pominięcia zimy w trakcie eksmisji i szczególną ochroną nie są objęte dzieci i kobiety w ciąży. Także jak widzicie, dla właściciela jest to bardzo bezpieczne rozwiązanie. Czy ono jest w jakiś sposób niekorzystne dla najemcy? W mojej ocenie nie, no bo jeśli najemca planuje zachować się w porządku i planuje wyprowadzić się z lokalu po rozwiązaniu umowy najmu, no to jako jedynym jego dodatkowym obowiązkiem jest udanie się właśnie na początku do notariusza i złożenie tego stosownego oświadczenia, więc w mojej ocenie ta niedogodność nie ma jakiegoś istotnego charakteru, natomiast wynajmującego zabezpiecza bardzo mocno. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału. Jeśli macie pomysły na jakieś nowe filmy, jeśli chcielibyście się czegoś dowiedzieć ode mnie, to zostawcie proszę takie pomysły w komentarzu pod filmem i do zobaczenia następnym razem. Na razie.